Jesteśmy na 21. Ogólnopolskim Turnieju Koszykówki Pracowników Oświaty Kutno 2023. Turniej po latach wraca na mapę imprez sportowych, kulturalnych, rekreacyjnych i turystycznych organizowanych przez Związek Nauczycielstwa Polskiego. Wczoraj, czyli 15 grudnia i dziś 16 grudnia gościmy w hali Szkoły Podstawowej nr 9 w Kutnie łącznie 8 drużyn. Gorąca atmosfera, rywalizacja, ale w duchu fair play. To to, na czym nam zależało, to to, co chcieliśmy osiągnąć.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Bardzo fajnie nam było przyjechać tutaj z Łodzi do Was i móc uczestniczyć. Jest super organizacja, bardzo mili ludzie wszyscy, z którymi możemy pośmiać, porozmawiać. Najważniejsza była <laughs> zabawa, której było dużo, bardzo było ekstra, więc dziękujemy.
Świetnie się bawiliśmy. To jest najlepszy w Łodzi?
Przedstawiam swój zespół z Kutna. Powstałyśmy dopiero niedawno, bo 2 tygodnie temu, ale cieszymy się bardzo, że taki turniej odbył się u nas właśnie w Kutnie, w mieście, gdzie koszykówka była na dość wysokim poziomie. I co? Atmosfera jest super, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Co, dziewczyny?
Ekstra!
Cieszymy się, zajęłyśmy drugie miejsce, no szkoda, że nie pierwsze, ale myślę, że następny rok będzie lepszy.
Ale bierzemy się do roboty, tak?
Bardzo fajny turniej, głównie dlatego, że gramy za chwilę w finale. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku też tutaj przyjedziemy. Zapraszamy pozostałe drużyny, które mają wątpliwości. Naprawdę warto przyjechać. Fajna rywalizacja, fajna atmosfera, fajny organizator. Zapraszamy, polecamy.
Na pewno nie byłoby tego turnieju bez ludzi z pasją, bez ludzi, którzy chcieli ten sukces osiągnąć, czyli oddziału Międzygminnego ZNP w Kutnie, Okręgu Łódzkiego Związku Nauczycielstwa Polskiego, ale również Fundacji Wespół.
Cieszymy się, że fundacja w tym roku mogła współorganizować ten turniej. Odbywa się on po latach. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również się spotkamy w Kutnie. Cieszymy się, że frekwencja dopisała, atmosfera jest super, także gorąco polecamy, zachęcamy, bądźcie z nami za rok.